Derwa piwka na kryska, za tōnkōm pyska, zaś przida po nastympne. Derwa wylycza kaca, potym ci spłaca, mōm środki niedostympne. K2O tak niy działo, suszy potym mie, a piwko mie ôrzeźwio i nyrki pucuje. Jym paluszki z solōm, solōm, podśpiywuja dam, diri dam, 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 do hazielka szoł jo, szoł jo, bo po piwku trza sie udać tam. Jym paluszki z solōm, solōm, podśpiywuja dam, diri dam, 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 do hazielka szoł jo, szoł jo. Wartko, cobych sie niy poloł. Doł mi nastympne piwo, a krysek w hefcie bez przerwy mi przibywo. Gasza tukej pragnienie, organizm musi mieć dobre nawodnienie. K2O tak niy działo, suszy potym mie, a piwko mie ôrzeźwio i nyrki pucuje. Jym paluszki z solōm, solōm, podśpiywuja dam, diri dam, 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 do hazielka szoł jo, szoł jo, bo po piwku trza sie udać tam. Jym paluszki z solōm, solōm, podśpiywuja dam, diri dam, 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 do hazielka szoł jo, szoł jo. Wartko, cobych sie niy poloł. Szef mi kryski policzy i mi termin do zapłaty do. Mały poślizg płatniczy, stały klient przywileje mo. Szef mi kryski policzy i mi termin do zapłaty do. Mały poślizg płatniczy, to sie niy liczy. Jym paluszki z solōm, solōm, podśpiywuja dam, diri dam, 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 do hazielka szoł jo, szoł jo, bo po piwku trza sie udać tam. Jym paluszki z solōm, solōm, podśpiywuja dam, diri dam, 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 do hazielka szoł jo, szoł jo. Wartko, cobych sie niy poloł.